Po co tu jesteś? Mruknęła mama, krojąc cebulę, nie podnosząc wzroku. Tata zachichotał. Nie mówiliśmy ci, że w tym roku tylko dla rodziny? Uśmiechnąłem się, postawiłem torbę z prezentem i wyszedłem bez słowa. Pół godziny później telefon rozświetliły powiadomienia. Świąteczne zamówienie cateringowe anulowane. Płatność za wakacje zablokowana. Rodzinne konto Netflix wylogowane. Siostra napisała: Poważnie to robisz? Odpowiedziałem. Najbardziej bolały nie słowa, tylko sposób, w jaki je wypowiedzieli. Jakbym się nie liczył. Jakbym był jakimś dalekim kuzynem, który zjawił się bez zaproszenia. Tygodnie spędziłem na planowaniu. Późne noce po pracy, przeglądanie hoteli, porównywanie ofert na wyspy, sprawdzanie listy gości z ciotką, która zarzekała się, że cała rodzina będzie na rocznicy. Nie myliła się. Na podjeździe stało 6 samochodów. Rozpoznałem każdy. Kuzyni, dalsi kuzyni, nawet rozklekotana miniwanka wujka Tadeusza. Ale gdy wszedłem, jedyne, co mnie powitało, to nóż krojący cebulę i głos, który nawet na mnie nie spojrzał. Po co tu jesteś? Nie zatrzymała się. Nie rzuciła okiem, jakby przerwałem coś świętego. A potem tata, siedzący przy kuchennym stole, jakby to był zwykły niedzielny poranek z kawą i krzyżówką, powiedział: Nie mówiliśmy, że w tym roku tylko dla rodziny? To był cios. Bez żartu, bez uśmiechu, jakby to nie była kpina, tylko stwierdzenie, że nie jestem już częścią tego słowa. Rodzina. Trzymałem torbę z prezentem, srebrną, z granatową bibułą, wystającą z góry. W środku spersonalizowany album na rocznicę, który projektowałem godzinami, odręczny list i na dole biała koperta z 2 biletami na Hawaje. 5 nocy, prywatny apartament, widok na ocean, dostęp do spa, wszystko, o czym zawsze mówili, że zrobią, jak tylko będą mieli pieniądze. Dałem im to ano kiedyś. A oni nie dali mi dojść do słowa. Nie odezwałem się. Nie pytałem dlaczego. Nie tłumaczyłem. Postawiłem torbę na stole ostrożnie, jakby była ze szkła, i wyszedłem bez oglądania się. Wujek zauważył mnie z salonu. Chciał wstać, ale nie zatrzymałem się. Nikt mnie nie zatrzymał. Wsiadłem do auta, przejechałem 2 przecznice i musiałem zjechać na bok. Nie płakałem. Jeszcze nie byłem zły. Byłem po prostu skończony. Skończony z próbami. Skończony z udawaniem, że takie traktowanie to norma. Gdy dotarłem do zjazdu na autostradę, telefon zaczął wibrować. Catering anulowany. Płatność za wakacje zablokowana. Netflix wylogowany, a potem wisienka na torcie. Wiadomość od siostry. Poważnie to robisz?
Patrzyłem na jej tekst, myśląc o tym, jak pomogłem jej refinansować pożyczkę na telefon za 1700 zł, której sama nie mogła dostać. Jak płakała, gdy przelałem jej kaucję, żeby nie straciła samochodu. Poważnie to robisz? Napisałem. Poważnie to nawet nie oddaję sprawy. Nie wiedzieli o Hawajach. Nie mieli pojęcia. Nikt poza wujkiem, który pomógł mi to zarezerwować i przysiągł, że będzie milczał. Planowałem ogłosić to przy kolacji po toaście. Miałem nawet przygotowane wideo z palmami i falami na pendrive do odtworzenia na ich telewizorze. To miał być ten moment. Taki był plan. Teraz plan był inny. Teraz miałem dość udawania miłego. Traktowali mnie jak zapasowy generator, który włącza się, gdy w domu zabraknie prądu. Dobra. Wyłączyłem główny włącznik, a oni, nawet siostra, nie mieli pojęcia, jak ciemno się zrobi. Gdy słońce zaszło, miałem w głowie całą scenę jak film, który oglądałem 100 razy. Kuzynka Joanna pewnie otworzyła torbę. Zawsze była ciekawska. Wyjęła list, przejrzała go, zatrzymała się na kopercie. Może ktoś zażartował: o, tajemniczy prezent, zanim wyciągnęła bilety. Potem cisza. A potem wujek Marek, pewnie już przy trzecim kieliszku wina, powiedział coś w stylu: Kasia naprawdę się postarała, co? Załatwiła wam całą pieprzoną podróż na Hawaje. Ot tak. A moi rodzice? Wyobrażam sobie, jak mama zamarła w pół mrugnięcia. Tata pewnie pochylił się w fotelu, próbując nadążyć za tym, co usłyszał. I wtedy dotarło do nich, że właśnie wyrzucili swoją złotą gęś z kuchni. Nie musiałem tam być, żeby wiedzieć, jak to się rozegrało. Widziałem podobne sceny całe życie. Najpierw żal, potem panika, potem kontrola szkód. Ale to nie miało znaczenia. Bo gdy oni się miotali, szeptali i szukali, kogo obwiniać, ja siedziałem w domu, w ciszy, prawdziwej ciszy, takiej, jaką masz, gdy odetniesz cały świat. Zrobiłem sobie jeden talerz jedzenia, nalałem drinka, wyłączyłem powiadomienia we wszystkich aplikacjach i położyłem telefon ekranem do dołu na blacie. Potem odłączyłem go zupełnie. Nie chciałem widzieć ich imion. Ani jednego. Nie czułem wyrzutów sumienia, nawet przez chwilę. Zawsze znajdowali sposób, by sprawić, że czułem się mały, nawet gdy dawałem im wszystko. Tym razem dałem coś ogromnego. Coś, czego nikt inny nie dał.
Podróż, o której mówili latami jakby. Była nieosiągalna. A oni nie tylko mnie odrzucili. Nawet nie spytali, po co przyszedłem. Nie obchodziło ich to. Gdy obudziłem się rano, podłączyłem telefon, żeby zobaczyć, jak źle jest. Od razu się rozświetlił. 22 nieodebrane połączenia, wiadomości głosowe od obojga rodziców, 3 od siostry. Teksty były gorsze. Długie akapity pełne ciepłych słów, emotikonów. Kochanie, skarbie, przepraszamy. Nie powiedziałaś, nie wiedzieliśmy. Jakby mogli jednym ruchem odwrócić wszystko fałszywą troską. Gdy skończyłem czytać, ktoś zapukał do drzwi. Wiedziałem, kto to. Nie otwierałem od razu, tylko patrzyłem przez wizjer. Oboje ubrani, jakby wracali z kościoła. Tata trzymał torbę z mafinkami kupionymi z etykietą wciąż na opakowaniu. Mama ściskała jedną z tych generycznych kartek z podziękowaniem, które ludzie trzymają w szufladzie na nagłe urodziny. Wyglądali jak obcy, próbujący mi coś sprzedać. Otworzyłem drzwi, głównie po to, by zobaczyć, jak długo utrzymają tę maskaradę. Usiedli jak goście. Tata próbował żartować o pogodzie. Mama pytała o pracę. W końcu, jak wiedziałem, że zrobią, przeszli do sedna. Mama powiedziała ostrożnie, jakby bała się coś zepsuć. Nie anulowałaś tej podróży, prawda? Nie wahałem się. Powiedziałem, że przepadła. Sprzedałem cały pakiet komuś innemu rano. Zmiana była natychmiastowa. Całe to udawane ciepło zniknęło z ich twarzy, ale nic nie powiedzieli. Po prostu siedzieli. Nie dodałem nic więcej. Bez wyjaśnień, bez uspokajania, bez przeprosin. Po kilku niezrównych minutach wstali i wyszli, nie tykając mafinek. Tata powiedział, że porozmawiamy później. Mama rzuciła mi spojrzenie, jakby coś kalkulowała, jakby rodził się plan. Myślałem, że to koniec. Ale tej nocy dowiedziałem się, jak bardzo się myliłem. Część trzecia. Odwet. Jedynym powodem, dla którego wiedziałem, że coś jest nie tak, był przechył. Mój samochód nie stał dobrze, gdy skręciłem na ulicę. Pochylał się do przodu, jakby zwiesił głowę ze wstydu. Przez chwilę myślałem, że jestem paranoikiem. Ale gdy zaparkowałem na podjeździe, blask latarni padł pod odpowiednim kątem i zobaczyłem. Dwie przednie opony przecięte. Niespuszczone, nie niskie, zniszczone. Nie wysiadłem od razu, tylko siedziałem w fotelu kierowcy, patrząc na uszkodzenia, jakby to była cudza historia. Ale wiedziałem, że to nie przypadek. To nie był żaden dzieciak z sąsiedztwa z urazą, ani nieudana kradzież. To było osobiste, celowe. To oni. Tylko dwie osoby były na tyle małostkowe i głupie, by myśleć, że to coś załatwi.
A jeszcze kilka godzin wcześniej byli w moim mieszkaniu, uśmiechnięci, z miękkimi głosami, udając, że wszystko gra, bo myśleli, że wciąż mam te bilety w kieszeni. Wszedłem do domu, nie zdejmując butów. Otworzyłem laptop, usiadłem przy blacie kuchennym i zabrałem się do roboty. Najpierw wspólny fundusz na remont. Rodzice mówili o przebudowie całego drugiego piętra domu, zrobieniu apartamentu dla gości, może nawet wynajmie dla dodatkowego dochodu. Nie stać ich było na całość, więc zgodziłem się dorzucić. Po cichu, oczywiście. Co miesiąc przelewałem 1200 zł na osobne konto, które założyłem na ten cel. Nie znali dokładnej kwoty, ale wiedzieli, że pokrywam większość. Zatrzymane. Wyłączone przyszłe przelewy. Zablokowane. Potem siostra. Od 2 miesięcy miała nową pracę, której nienawidziła i ledwo wiązała koniec z końcem. Przez ostatnie 6 miesięcy dawałem jej 600 zł miesięcznie na czynsz, żeby nie maksowała karty kredytowej. Nigdy nie prosiła dwa razy, tylko wysyłała emotikon z modlącymi się rączkami, jakby to wystarczyło. Otworzyłem aplikację bankową, anulowałem cykliczny przelew, wyczyściłem historię płatności, odłączyłem jej konto całkowicie. To było 2. Następnie pożyczka. Chciała nowy telefon, bo wszyscy w pracy mają iPhony, a jej stary był obciachem. Podpisałem za nią, załatwiłem upgrade, a gdy zaczęła opuszczać raty, przejąłem płatności. 1700 zł łącznie. Płaciłem automatycznie co miesiąc, bez zastanowienia. Wszedłem, usunąłem kartę, anulowałem autopłatność, zostawiłem kolejny rachunek jej problemem. 3. Potem otworzyłem wszystkie serwisy streamingowe. Hulu, Netflix, HBO Max, Amazon Prime, Spotify. Te, z których korzystali latami, nie dokładając ani grosza. Nigdy nie prosili, po prostu się logowali i zachowywali, jakby to było ich. Rodzina, prawda? Zmieniłem hasła na każdym koncie, wylogowałem wszystkie urządzenia. Na Netflixie zmieniłem nazwę ostatniego profilu na koniec darmowych przejazdów. Na Spotify zostawiłem tylko jednego użytkownika – siebie. 4. I na koniec wykonawca. Miał zacząć kładzenie płyt gipsowych i malowanie na korytarzu na drugim piętrze w przyszłym tygodniu. Zrobił już izolację i część instalacji elektrycznej, za którą zapłaciłem z góry, ale wciąż byłem winien drugą połowę za całość. Zadzwoniłem do niego. Kazałem przerwać. Powiedziałem, że reszta projektu jest anulowana. Zapłacę za to, co zrobione, ale nic więcej. Nie pytał dlaczego, tylko powiedział okej.
To było 5. Nie chodziło o zemstę. Nie na początku. Chodziło o równowagę. Raz chciałem, żeby szala przechyliła się z powrotem na zero. Koniec z pomóż nam tylko ten jeden raz, albo wiesz, jak bardzo cię doceniamy. Koniec z wpędzaniem mnie w poczucie winy, że płacę za ich bałagan, podczas gdy oni zachowywali się, jakbym powinien być wdzięczny, że w ogóle mogę pomóc. Sprawdziłem jeszcze jedną rzecz. Otworzyłem aplikację systemu bezpieczeństwa, kliknąłem nagrania z kamery z tego wieczoru. Nie zajęło to długo. O 19:12 samochód zatrzymał się po drugiej stronie ulicy. Nie zaparkował, tylko stał. Po minucie otworzyły się drzwi pasażera. To był tata. Bez wahania, bez rozglądania się. Podszedł do mojego auta, jakby szedł po pocztę. Kucnął. Został tam może 20 sekund, potem przeszedł na drugą stronę. Kolejne 20 sekund. Wrócił do samochodu. Odjechali. Mama prowadziła. Nie zapisałem nagrania. Nie musiałem. Zamiast tego włączyłem telefon. Od razu zawibrował. Nowe wiadomości od obojga. Ton się zmienił. Koniec słodkich słówek. Mama. Musimy porozmawiać. Za bardzo to rozdmuchujesz. Tata. To wciąż twoja rodzina. Nie odrzucaj wszystkiego. Siostra. Co się dzieje? Dlaczego moje płatności zniknęły? Nie odpowiedziałem nikomu. Siedziałem w ciemności, pozwalając im poczuć to, co ja czułem latami. Niewidzialny, niesłyszany, nieważny. Następny dzień zaczął się za cicho. Bez wibrującego telefonu, bez pukania do drzwi, nawet bez maila z pracy. Jakby świat się zatrzymał, czekając, aż coś pójdzie nie tak. Nie ufałem temu. Do południa dowiedziałem się dlaczego. Pukanie do drzwi. Nie takie zwykłe, szybkie i ostre, jakby ktoś był zbyt wściekły, by być uprzejmym. Sprawdziłem wizjer. Siostra. Sama. Otworzyłem drzwi do połowy, blokując jej wejście. Nie czekała, nawet się nie przywitała. Odciąłeś mi płatność za telefon? Powiedziałem, że tak. Dodałem, że odciąłem też resztę. Pomoc z czynszem, streaming i że powinna spytać rodziców dlaczego. Patrzyła na mnie, jakby jej naplułem w twarz. Karasz mnie za coś, co oni zrobili? Nie odpowiedziałem od razu. Pozwoliłem ciszy się przeciągnąć. Potem spytałem, powiedziałaś coś, gdy wyrzucali mnie z kuchni? Milczała. Stanęłaś za mną choć raz. Więcej ciszy. Spróbowała innej taktyki. Okej, może nie.
Ale myślisz, że przebijanie opon własnej rodzinie to normalne? Mrugnąłem. Myślisz, że nie wiem, że to oni? Myślisz, że nie mam tego na nagraniu? To ją zatrzymało. Odwróciła wzrok, bawiła się kluczami, a potem prawie szeptem: Mama mówiła, że nie zadzwonisz na policję. To było to. Cofnąłem się, powiedziałem, że skończyłem i zamknąłem drzwi przed jej nosem. Nie mocno, nie dramatycznie, wystarczająco, by to zakończyć. 5 minut później telefon znów się rozdzwonił. Mama wysłała kolejną serię wiadomości. Przeprosiny, wyjaśnienia, historie bez sensu. Tata napisał o potrzebie uwolnienia frustracji. Kręcili się, łapali czegokolwiek, co powstrzymałoby mnie przed zrobieniem tego, co myśleli, że mogę. Ale potem przyszło coś, czego się nie spodziewałem. Wiadomość od kuzyna, z którym nie rozmawiałem od 2 lat. Bartek, który dorastał ze mną, wyprowadził się na drugi koniec kraju, rzadko się odzywał. Wiadomość była krótka. Sprawdź Facebooka. Wujek Roman napisał coś dziwnego. Sprawdziłem. Wujek Roman, który ledwo ogarnia, jak oznaczyć kogoś na zdjęciu, postanowił zająć stanowisko. Długa, wściekła publiczna tyrada o niewdzięcznych dzieciakach, fałszywej lojalności rodzinnej i o tym, jak nawet najhojniejsze serce może zostać zatrute roszczeniami. Nie wymienił mojego imienia, ale nie musiał. Każdy w rodzinnym czacie wiedział, o kogo chodzi. To nie było najgorsze. Najgorsze były komentarze. Ciocie, kuzyni, ludzie, z którymi nie rozmawiałem latami. Wszyscy się odzywali. Chyba nie bez powodu jej nie zaprosili. Myślała, że jest lepsza od wszystkich. Zawsze popisuje się kasą, ale szacunku zero. Siedziałem, przewijając, obserwując, jak nagonka rozgrywa się na żywo. A potem wiadomość, która mnie zamroziła. Myślę, że to nam należą się te bilety. Nie jej. Od mamy, nie do mnie, do wujka Romana. W komentarzu pod jego postem, jakby zapomniała, że mogę to przeczytać. Patrzyłem na to przez pełną minutę. Potem chwyciłem telefon. Nie po to, by odpowiedzieć, nie po to, by krzyczeć, tylko by opublikować. I zrobiłem to. Jeden zrzut ekranu. Pełny plan podróży biletów. Całkowity koszt 11 442 zł. Z podpisem: to był ich prezent. Powiedzieli, że tylko dla rodziny. Chyba mieli na myśli coś innego. Potem znów wyłączyłem telefon. Niech walczą o popioły.
Następnego ranka mój post eksplodował bardziej, niż się spodziewałem. Nie oznaczałem nikogo, bez imion, tylko zrzut i zdanie. Ale to nie miało znaczenia. Ci, którzy mieli to zobaczyć, zobaczyli, a reszta szybko została poinformowana przez innych. Do południa miałem 20 nieprzeczytanych wiadomości. Do 1:42, do drugiej głosówka od samego wujka Romana. Jego ton był mniej odważny niż na Facebooku. Chciał oczyścić atmosferę. Mówił, że nie znał pełnej historii. Jasne. Reszta rodzinnego czatu implodowała. Połowa kuzynów stanęła po mojej stronie. Druga połowa udawała, że nigdy nic nie komentowała. Zrzuty ekranu latały. Administratorka czatu, kuzynka Teresa, w końcu zarchiwizowała czat i napisała do mnie prywatnie. To pieprzona strefa wojny. Nie ruszyłem się z kanapy. Około 15 wałą znów zapukali do drzwi. Nie siostra tym razem, rodzice. Nie czekali, aż otworzę. Stali na zewnątrz, dzwonili i pukali raz za razem. Nie poruszyłem się. Po 5 minutach usłyszałem kopertę wsuwaną pod drzwi. Gdy odjechali, podniosłem ją. W środku list od taty, napisany szybko, pismo chaotyczne, atrament rozmazany w miejscach, gdzie pewnie za mocno naciskał. Pisali, że przepraszają, że nie myśleli jasno, że to nie miało zajść tak daleko. Zakończył jednym zdaniem. Czekaliśmy 35 lat na tę podróż. Nie karz nas za jeden błąd. Zaśmiałem się na głos. Jeden błąd. Mógłbym zrobić album z ich jednych błędów. Nie minęło 30 minut, gdy zadzwonił wykonawca, który miał kończyć remont drugiego piętra. Powiedział, że tata się z nim skontaktował, oferował przejęcie płatności, ale karta została odrzucona 2 razy. Potem drugi telefon od operatora komórkowego. Płatność za telefon siostry nie przeszła. Linia miała zostać zawieszona za 3 dni, jeśli saldo nie zostanie uregulowane. Rozpadali się. Wieczorem kuzynka Joanna napisała. Ta sama, która pewnie otworzyła torbę z prezentem. Powiedziała, że mama dzwoniła do niej płacząc, próbując namówić ją, by przekonała mnie do przywrócenia samych biletów, że resztę jakoś ogarną. Ale ta podróż, to było wszystko. Nie odpowiedziałem. Nawet nie myślałem o odpowiedzi do następnego dnia, gdy poszedłem po zakupy i zauważyłem bok mojego domu. Farba w sprayu, niezbyt duża, ale wyraźna. Bezduszna. To wszystko. Czerwone litery wielkie, na elewacji koło kuchennego okna. Jedno słowo, ale powiedziało mi wszystko, co musiałem wiedzieć. Nie odpuszczali. Podwajali stawkę. Gdy manipulacja nie działała, przeszli do wstydu. A gdy wstyd nie działał, do wandalizmu. Złożyłem raport na policji, nie dlatego, że myślałem, że coś z tego wyniknie, ale chciałem mieć dokumentację. Potem zadzwoniłem po malarza, żeby dostać wycenę.
Czyszczenie, gruntowanie i malowanie elewacji miało kosztować 9050 zł. Wiedziałem już, kto kiedyś pomagał mi płacić za utrzymanie domu. I wiedziałem, że od teraz żaden z nich nie zobaczy ani grosza. Chcieli to wszystko spalić. Dobra, zobaczymy, jak poradzą sobie w zimnie. Do końca tygodnia czat rodzinny zamilkł. Żadnych memów, zdjęć czyichś dzieci, przypomnień o urodzinach, tylko cisza. Jakby cała rodzina zgodziła się przestać udawać, że kiedykolwiek była rodziną. Zatrzymałem wiadomość głosową od policji, zwykły telefon z informacją, że udokumentowali incydent i będą monitorować okolice, co oznaczało: nie zrobimy nic, chyba że złapiesz ich na gorącym uczynku z puszką farby w biały dzień. Nie obchodziło mnie to. Szkody były niewielkie. Punkt został postawiony. Dom przemalowałem następnego dnia. Gdy malarz pracował, siedziałem na werandzie z kawą, przeglądając stare zdjęcia ze świąt i urodzin, gdzie to ja trzymałem aparat i płaciłem rachunki. Zawsze szeroko się uśmiechali, gdy byli po stronie odbiorców. Już nie. Ostatnia wiadomość przyszła w sobotę rano. Tata, notatka głosowa, bo najwyraźniej tekst mu nie wystarczał. Powiedział, że popełnili błąd, że stracili panowanie, że źle zrozumiałem ich reakcję w kuchni tamtego dnia, że to miał być żart. Potem, po długiej pauzie, zdradził prawdziwy powód wiadomości. Nie stać nas na Hawaje. To nie tak, że kiedykolwiek zrobimy coś takiego znowu. Wiesz o tym. Próbował brzmieć jak przegrany, ale słyszałem nutę pretensji, obwinianie w rozczarowaniu. Tego popołudnia zadzwoniłem do biura podróży. Powiedziałem o sytuacji, że sprzedałem pakiet znajomemu. Byli mili. Powiedzieli, że mogę wysłać powiadomienie o anulowaniu do oryginalnych gości, jeśli chcę, dla formalności. Nie zostawiłem ich w niepewności. Potem zalogowałem się do banku i zrobiłem ostatnią zmianę. Miałem wspólne konto awaryjne z rodzicami. Rzadko z niego korzystali, ale było na wszelki wypadek. Ciche, niezawodne. Traktowali je jak plan zapasowy, zakładając, że zawsze będę je zasilał, gdy zrobi się ciasno. Opróżniłem je. 12 tysięcy złotych przelane na oddzielne konto osobiste, które założyłem pod nazwą, której nigdy nie rozpoznają. Tej nocy dostałem ostatnią wiadomość od mamy. Jeśli nam nie pomożesz, wszystko się rozpadnie. Miała rację. Remont drugiego piętra stanął. Wykonawca zrezygnował. Telefon siostry został zawieszony. Przeszła na tymczasowy numer, pewnie kupiony za ostatnie oszczędności. Czat rodzinny nigdy nie wrócił. Kuzyni zaczęli szeptać za zamkniętymi drzwiami, zdając sobie sprawę, że może wybrali złą stronę. A ja? Zacząłem lepiej spać. Najgorsze w tym wszystkim. Nie były przecięte opony, graffiti, ani to, jak przekręcali wszystko, by wyjść na ofiary.
To uświadomienie sobie, że latami dawałem i dawałem, a oni kochali mnie tylko, gdy czegoś potrzebowali. Teraz potrzebowali cudu, a ja nie byłem już w biznesie ich ratowania. Minęły nieco ponad 3 miesiące od tego wybuchu. Nie myślałem, że tak długo będą milczeć, ale najwyraźniej dno ma swoją własną ciszę. W zeszły czwartek dostałem list. Nie rachunek, nie spam. Ręcznie napisany, bez adresu zwrotnego. Pismo drżące, jakby ktoś pisał niedominującą ręką celowo. W środku jedno zdanie. Babcia chce cię zobaczyć. Nie czuję się dobrze. Nie widziałem babci od roku. Ostatnio słyszałem, że wciąż jest bystra, wciąż ogrodniczy, wciąż jedyna w rodzinie, która nigdy nie prosiła mnie o pieniądze. I nigdy nie mieszała się w dramaty. Obserwowała, oceniała po cichu i trzymała się na uboczu. Zadzwoniłem do niej. Odebrała po trzecim sygnale, jakby czekała. Rozmawialiśmy 15 minut. Nie pytała o Hawaje, nie wspomniała o czacie, nie poruszyła tematu opon, wakacji ani posta na Facebooku. Zamiast tego spytała, czy pomogę jej z czymś. Nie z pieniędzmi, nie z zakupami, nawet nie z czymś dużym. Chciała sprzedać dom. Powiedziała, że ma dość bycia świadkiem tych bzdur, że przeprowadza się do mieszkania dla seniorów na południu, że nie ufa nikomu innemu w rodzinie, by zajął się szczegółami. Zgodziłem się bez wahania. Następnego dnia zadzwonił kuzyn Bartek niespodziewanie. Spytał: naprawdę rozmawiałeś z babcią? Potwierdziłem. Zamilkł, po czym powiedział: zostawia ci dom. Wiesz o tym, prawda? Nie wiedziałem. Okazało się, że zmieniła testament miesiąc temu. Usunęła mamę. Usunęła wujka Romana. Usunęła połowę tych, którzy czekali na jej śmierć, by podzielić nieruchomość jak bufet. Bartek nie powiedział wiele więcej, tylko no dobrze. I się rozłączył. Tydzień później pojechałem do miasteczka, gdzie mieszkała babcia. Przywitała mnie w drzwiach, wciąż w rękawicach ogrodowych z sekatorem w tylnej kieszeni. Wyglądała na zmęczoną, nie słabą, po prostu znużoną. Spędziliśmy popołudnie na papierach, wystawianiu domu z zaufanym pośrednikiem, pakowaniu pudeł, których nie chciała zostawiać obcym. Nie płakała. Nie wygłaszała mów o rodzinie, przebaczeniu czy dziedzictwie. Podała mi klucze i powiedziała: rób co chcesz. Tej nocy spałem w pokoju gościnnym, tym z żółtymi zasłonami i skrzypiącym wentylatorem sufitowym, który zawsze sprawiał, że czułem się bezpiecznie jako dziecko.
Dawno nie czułem się bezpiecznie. Rano, przed wyjazdem, babcia wręczyła mi małą kopertę. Była gruba. Otworzyłem ją w samochodzie. W środku czek na 15 tysięcy złotych. Na linii memo napisała: na naprawy i na twój spokój. Nie zrealizowałem go od razu, ale trzymam go w portfelu. Przypomnienie, że nie każda miłość ma warunki, że czasem ci, na których najmniej liczysz, pojawią się, gdy to najważniejsze. A ci, dla których wypruwasz flaki, zauważą cię dopiero, gdy przestaniesz. Wciąż nie rozmawiałem z rodzicami, siostrą, ani wujkiem Romanem. Dom, w którym dorastałem, stoi z niedokończonym remontem, z korytarzem na drugim piętrze pełnym odsłoniętej izolacji i niedokończonych kabli. Samochód z przeciętymi oponami ma nowe koła. Zapłaciłem za nie sam. Nie wnoszę oskarżeń. Nie odwzajemniłem ciosu. Po prostu się odłączyłem. Zmieniłem numer, założyłem nowy e-mail, zablokowałem ich wszystkich w mediach społecznościowych. Jest spokój w ciszy, gdy na nią zapracujesz. Torba z prezentem na Hawaje poszła na schronisko dla kobiet. Album, list, nawet ta mała koperta, którą tak starannie schowałem. Gdzieś ktoś inny potrzebował poczuć to, czego ja nie dostałem. Chciany, włączony, doceniony. Teraz, gdy ludzie pytają, dlaczego nie jeżdżę do domu na święta, uśmiecham się i mówię: byłem już i nie chcę wracać. Bo rodzina to nie tylko krew. To ci, którzy się pojawiają, którzy słuchają, gdy mówisz, że boli, którzy przestają ranić, gdy zdają sobie sprawę, że to robią. A gdy tego nie robią, przestajesz wracać do ognia tylko dlatego, że kiedyś cię grzał. Budujesz własne ciepło. A jeśli ktoś pyta, co się stało, mówię prawdę. Dałem im wszystko, a gdy przestałem, pokazali, kim naprawdę są. Więc odszedłem i tym razem nie wróciłem.